Witam, witam. It's Sunday, so it's time for new tournament defense setup, and this time it's three stars rush battle. Um, so no strong or weak color, and all skills will be ready with seven tiles. But of course, there are few exceptions. If hero is monk, druid or sorcerer, have twenty emblems and mana generation bonus from costume, will be ready with only six tiles. These are Jahangir, Gunnar costume, Ishtak, mm, Kailani costume, Ulmer costume, um, Oberon costume, Classic Ganju, Classic Belit, and I think I missed one. Um, yeah, I was using her on rights. Sorry, yeah. And of course, Hawkmoon costume. Also, Bane Classic, Greymane Classic, and Friar Tuck costume. He's great on Rush. Of course it's Rush, so it's better to use strong burst heroes than just snipers. On last uh, two three stars Rush tournaments, I was using teams with no healer. I lost only one defense fight in total, but uh, one was no ice and second one was no nature heroes. This week will be more tricky because tank can be countered, but I think I will set heavy burst team once again.
Okay, so I will go with Gunnar costume as tank for defense down and share damage. On left flank, Bauchan for mana steal and uh, mana generation bonus. Second flank will be Maeve. Um, I would love to pair her with ugliest hero, Noril, for Slayer bonus, but I would have to emblem here, so I think he'll be benched. Uh, right wing will be Sudri. He's one of the best heroes on three stars rush. And on left will be Melia for crit bonus. Um, Melia and Bauchan don't hit really hard, but Maeve and Sudri on share damage should do the trick. So this will be my team. Um, yeah, a bit more H P. And here. Okay. Yeah, I go like this. So let me know what you think about that. Uh, good luck on your fights and see you next time. Witam w polskiej wersji. Jest niedziela, więc czas na ustawienie obrony do nowego turnieju i w tym tygodniu to jest trzygwiazdkowy szturm ze wszystkimi kolorami. Nie ma silnego, nie ma słabego koloru i wszystkie umiejętności specjalne będą gotowe po siedmiu klockach. Oczywiście są wyjątki. Jeśli bohater należy do klasy um, mnicha, druida lub e, czarodzieja, ma dwadzieścia talentów i bonus do regeneracji many z zbudowanego kostiumu będzie gotowy po sześciu klockach. I to są Jahangir, Gunnar kostiumowy, Ishtak, Kailani kostiumowa, Ulmer kostiumowy, mm, Oberon kostiumowy, Klasyczny Ganju, klasyczna Belit i kogoś mi brakuje. Nadal jej nie przełączyłem. Momencik. Ok. I Sokolnik w kostiumie. Bawiłem się trzygwiazdkowymi na rajdach, sorki. Dodatkowo mamy takie postacie jak Bane klasyczny, Szarogrzywiec klasyczny i jej postać, którą zawsze sobie obiecuję zrobić, jak jest e, trzygwiazdkowy szturm, to jest brat tak kostiumowy. Jest świetny na szturmach. Natomiast oczywiście jest to szturm, więc lepiej jest użyć bohaterów z dobrymi obrażeniami obszarowymi niż po prostu snajperów. Jeśli chodzi o dwa ostatnie trzygwiazdkowe szturmy, tam w obronie ustawiałem się bez medyka. Przegrałem tylko jedną walkę w obronie na dwa turnieje. Natomiast jeden z nich był bez lodu, a drugi był bez bohaterów natury. W tym tygodniu może to być troszkę trudniejsze, żeby mieć tak dobrą obronę, z tego względu, że środek może być spokojnie skontrowany. Natomiast myślę, że nadal będę się ustawiał mocno ofensywnie. Dobra, jeśli chodzi o moją obronę. Na tanku Gunnar kostiumowy, podział obrażeń i redukcja obrony. Na lewej flance Bałczan, on nie bije jakoś zbyt mocno, natomiast ścina manę i podbija regenerację many wszystkim sojusznikom. Druga flanka Maeve, um, również obniża obronę, bije bardzo mocno. Chętnie bym ją sparował z Brzydalem, Norilem. Natomiast musiałbym mu dać trochę talentów, a nie chcę u niego ani talentów dawać, ani łamać teraz limitu. Natomiast on w parze z Maeve fajnie by działał. Dwie kumulacje już ładują się po sześciu klockach. I teraz tak, a pierwsze skrzydło to będzie Sudri. E, moim zdaniem jedna z najlepszych postaci, jeśli chodzi o jakikolwiek trzygwiazdkowy szturm. Jest niesamowity. Jeżeli go macie, wystawcie go w tym turnieju. I na drugim em, skrzydle Melia do podbicia obrażeń krytycznych, plus zada jakieś tam sobie obrażenia. Szczerze mógłbym tu coś innego dać. Mm, nawet i sztaka. Ale nie, myślę, że jak Melia się odpali, to powinno być spoko. A, także to będzie moja drużyna, tylko tu troszkę sobie kosmetyki zrobię. Tobie więcej obrony, tobie więcej ataku, tobie więcej ataku. Czy tu się dużo zmienia?
siedem i pięć, dwanaście, siedem. Jesteś supportem, ale... Dobra, zostawię ci ten. I reszta jest ok. Także to będzie moja drużyna, na pewno. Tak, to będzie moja drużyna. Dajcie znać, co o niej myślicie. Powodzenia w waszych walkach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.